Najwyższa pora, żeby też za mój motocykl się trochę zabrać. Także dzisiaj sobie wymienię łożyska w kiwaku. No jak już i tak będę miał tutaj wszystko porozkręcane, to już sobie zmienię olej w tylnym amortyzatorze. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Bo ogólnie wymieniam co pięćdziesiąt sześćdziesiąt motogodzin, no ale teraz sezon zimowy i trochę mi się to przeciągnęło też przez pogodę i brak czasu, także chyba wszystko ma około osiemdziesiąt motogodzin. Nadal wszystko ładnie wybiera, tu mi nic nie cieknie, ale wiadomo, że im częściej się to robi, im czystszy ten olej w środku jest, im częściej to serwisujemy, no tym dłużej nam to posłuży. Porozbieram, zobaczę, co tam się w moim motocyklu po zimie porobiło, bo jednak zima na sprzęty ma negatywny wpływ. No i co, rozebrałem sobie swój ten amortyzator. Tu jest kapselek. Brat mi tu pomaga dzisiaj porozkręcać wszystko. Olej osiemdziesiąt motogodzin, zobaczcie. Haha. Trzymaj no, brada morka. No uszczelniacze nic nie przeciągnęły pyłu, syfu, także widać, że po osiemdziesięciu motogodzinach wygląda to bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Idę to poczyścić i uzupełnić nowym olejem. Zobaczcie, taki tip ode mnie, jak na przykład będziecie wle-, zmieniać olej w tylnym amortyzatorze, no to wlejcie sobie ten olej na przykład w jakiś pojemniczek i poczekajcie, aż zobaczcie, te pęcherzyki powietrza zginą. Jak jest dobry olej, to on powinien się sam odpowietrzyć. Wszystkie te pęcherzyki powinny zginąć. Zalewamy później amortyzator tam odpowiednią ilość i też nie zatykajcie, nie zakręcajcie tego od razu, e, tylko też pewnie kilka jakichś pęcherzyków czy coś, e, czy, czy coś takiego w podobnym stylu się porobi. Zostawcie na, nie wiem, piętnaście minut i powinny te wszystkie pęcherzyki, powietrze powinno wyjść do góry. Podkreślam, na dobrym oleju powietrze powinno wyjść do góry. I można jeszcze wziąć sobie tam gdzieś pod latarkę czy coś, zobaczyć, czy na pewno te wszystkie pęcherzyki, e, zniknęły. I wtedy dopiero składamy, zakręcamy amortyzator. No, rozebrany mam amortyzator. Zresztą zaraz Wam powiem, o co chodzi, ale pokażę Wam. Tutaj jest sprężyna oryginalna z X B. Tu są takie nakrętki. Tu jest takim specjalnie dystansem, żeby dystansować sprężynę, żeby tutaj nie wycierała, e, wycierała się o gwint. No i tu mamy tę kontrującą, ona też powinna być w takiej pozycji, żeby tego nie pomylić.
No. Już kapturek, dekielek to wam tam kiedyś na, na filmie pokazywałem. Czemu to takie porozbierane? No bo kurde, nie widać na pewno nic. Dobra, no tak czy inaczej tutaj jest właśnie ten taki odbój aluminiowy. Zresztą zaraz jak wyciągnę, to wam pokażę. O. Ten odbój aluminiowy, no i on tutaj gdzieś się zablokował. Przepuściło tutaj olej przez te o-ringi, a on jest gdzieś tutaj zablokowany. Próbowałem to podgrzewać, gdzieś gumowym młoteczkiem obstukać, no ale nie wyszło, więc trzeba to wszystko powymieniać. Jeszcze wam pokażę, tu jest odbój ten gumowy, żeby tutaj sprężyna czy coś nie niszczyć się, tylko no odbój gumowy, co ja będę tu opowiadał. Tu jest właśnie zabezpieczenie tej sprężyny też z dystansem. Jakbyśmy chcieli rozkręcić tutaj dół, żeby na przykład tłoczysko wymienić, no to tu mamy nakrętę. No i tu mamy właśnie to, o, tłoczysko. Wypchnie ten korek. Kurde, jeszcze nie wyjdzie mi ten korek, no. O! Welcome, koreczku. Jest! Dziadyga. No i on był zablokowany, był gdzieś, był gdzieś tutaj w połówce i nie mógł się cofnąć, bo po prostu w tej części był olej, no i go trzymało, więc olej go nie, nie, nie przepuścił. No tutaj popracowaliśmy trochę tym tłoczyskiem. I zobaczcie. U, bo mi zaraz spadnie z powrotem. Tu wam na powietrzu spróbuję pokazać, może więcej będzie widać. Ale tu jest właśnie nakrętka i tam jest całe to tłoczysko. I teraz zobaczcie, tutaj już jest, yy, dotyka mocowanie jakby od, kurczę, nie wiem jak to wszystko, nie wiem jak to się profesjonalnie wszystko nazywa, no ale mało ważne, no dotyka tutaj odboju, ta dolna część amortyzatora. No i ja nie wiem jak niektórzy kruszą tutaj ten kapturek aluminiowy, jak to jest możliwe? No bo tu do tego zostaje jeszcze, nie wiem, z sześć centymetrów, więc tutaj gdzieś jest ten kapturek, a tutaj jest gdzieś to tłoczysko. Nie, tak będzie, tu jest gdzieś to tłoczysko, tutaj. A kapturek gdzie będzie? Dotąd gdzieś będzie. No to z pięć centymetrów, no nawet trzy centymetry jakby były, no to gdzie tam jeszcze do, do dotknięcia tego. Także nie wiem jak to jest możliwe. Bo widziałem kiedyś, że cały był w strzępki taki po prostu na, nie wiem, na pięć kawałków pokruszony od góry, czyli tak jakby ta śruba uderzyła z niego, w niego z całą siłą, ale to nie wiem, to chyba odboju musiałoby nie być.
I w-, wtedy może byłoby to możliwe, a tak tutaj nie. Chyba że go na dół prze... Wiem już, jak to może się stać. Tak jak tutaj, że o-ringi przepuszczą przez ten olej, tu będzie ciśnienie i ten kapturek powiedzmy, że będzie tutaj. Ale wtedy go ta śruba uderzy i on pęknie. A tutaj będzie z tyłu olej, czyli muszą o-ringi przepuścić i on wtedy się obsunie. No bo jeśli on jest u samej góry, no to nie jest możliwe, żeby go, nie jest możliwe, żeby go tutaj tłoczysko z tą, z tą śrubą dotknęło. Ale właśnie jakby było tak jak tutaj, że on się zablokował gdzieś tutaj u góry, przepuścił cały ten olej, no to wtedy jak to bije, no to może go uszkodzić. Rzeczywiście. Ale jeśli by był tak jak fabrycznie producent przewiduje u samej góry, no to nie ma możliwości, bo tu mówię, jest jeszcze spory zapas do tego. Ale jak o-ringi przepuszczą, no trzeba zwracać uwagę. Trzeba zwracać uwagę. O cię panie, trzy godziny walczyłem z tym amortyzatorem. Dobrze, że mi też tata pomógł, bo bym tego nie rozkręcił. Oj, tragedia. Pierw nie szło sprężyny odkręcić tego pierścienia, jak przyspawany był. Później nie szło tego tłoczyska, co jest w środku, rozkręcić. Od razu pokażę wam, jak to wygląda. Tu mamy cały ten, no, amortyzator powiedzmy. W środku syfu, błota przeciągnęło. Panewka też wygląda sucha, wygląda źle. I tu idzie tutaj, zobaczcie, tak tutaj pracuje. Przepycha właśnie olej. Tu są, zobaczcie, tu całe w błocie zawalone. Tu są właśnie te podkładki i tu są te kanaliki takie olejowe, które przeciska, przeciska, przetłacza olej po tej komorze. Odboju ogólnie musiałem wszystko rozebrać, bo nie szło tego odboju wyciągnąć. Zablokował się skubany tutaj. Tu w ogóle nie było y, oleju, więc po prostu tutaj całego tego, no zobaczcie, błota, syfu, szlamu, zablokowało go i nie szło go wyciągnąć. Bo już miałem sytuację, że mi się ten odbój tutaj zablokował, ale ściągnąłem sprężynę, wbiłem kilka razy tłoczysko i on wyskoczył, nie? A tutaj po prostu jak, jak przyklejony. Z plusów, że na to wychodzi, że o-ringi dobrze trzymają. To jest co? Zobaczcie, tu jest. Żeby to rozkręcić, no to powiem szczerze, że też trzeba, trzeba mieć dużo szczęścia albo się znać na robocie. Tutaj jest właśnie, wkręca się to. Tu musi być koniecznie na klej do gwintów. I tutaj tak samo śrubą jeszcze kontrujemy. Gdzie ta śrubka jest? O. Tu jest jeszcze śrubka, oczywiście to też zardzewiałe. trzy i pół godziny, żeby to rozkręcić. A jest dopiero rozkręcone. Jeszcze nie jest poczyszczone, pomyte, nie jest zalany, wstępnie odpowietrzony, nabity.
No ale chociaż z ciekawostek zobaczycie, jak to wygląda, nie? Także tak to wszystko wygląda, jakby się ktoś zastanawiał, jak to wszystko działa. No to zobaczcie, możecie u mnie zobaczyć, jak to działa, jak to pracuje. W tę stronę, co ja robię. I przepycha olej, i przepycha olej, i przepycha olej. Łożysk jako takich nie wymieniałem, bo się okazało, że ten smar jednak, który tutaj włożyłem, jest naprawdę dobrej jakości. Zobaczcie, to wszystko to są te stare łożyska. Tutaj tylko to jedno mi się przesunęło tam na środek praktycznie. I dlatego tutaj też był większy luz i wymyśliłem takie coś, że dodałem trzecie łożysko jeszcze. I teraz tu jest jedno, drugie, trzecie, trzy łożyska, bo wcześniej jak było tutaj, to ono mi się gdzieś przesunęło i mogło tutaj pracować, kosić się. Także dodałem trzecie to łożysko. No ogólnie sumując tak, łożyska są w bardzo dobrym stanie, no ale luzy się robią tutaj na tych śrubkach wszystkich. One praktycznie powinny być, nie wiem, dwie, trzy setki, może nawet więcej. Powinny być grubsze, żeby ciaś-, ciaśniejsze było to pasowanie. A tak to, to, to lata całe i we wszystkich jest taka sama historia. To samo, zobaczcie. W każdym to wygląda tak samo. Że tu są za duże, za duże luzy są tutaj na tych, na tych śrubach, a to wiadomo, że to tutaj pół milimetra, tam pół milimetra i koniec końców robi się już jakiś większy luz, luz. No bo no i tutaj, poza tym tutaj na tych prowadnicach, no raczej luzy nie do wyeliminowania. Zresztą widziałem nawet nówki, sztuki, kiwaki z przebiegiem zero motogodzin i też już było pokazane, że już luzy są na nówce sztuce. No ale to źle są po prostu dopasowane te śruby, ośki do łożysk i tyle. Same łożyska, no te jak wymieniłem, te M G K, no to są naprawdę, wygląda to po takim czasie fajnie. Wszystkie igiełki, nic nie jest zniszczone, smar jest w środku, przez uszczelniacze też się nic nie dostało. Także nie wiem, bardzo długo te łożyska mam tutaj założone, nie wiem, dwieście motogodzin, dwieście pięćdziesiąt, nie wiem, no jakiś dłuższy okres czasu i jeszcze smar był w środku, także nie zniszczyły się. Ale luzy jak były delikatne, tak będą, no bo tu są słabe pasowania i tego już się nie przeskoczy. Ale mówię, no i tak sobie amortyzator rozbierałem, żeby zmienić olej, no to już mówię, zajrzę co tutaj do środka, czy, czy, czy coś się z tym stało, czy nie. No i ja tutaj też mam, tak jak mówię, wszystkim to łożysko takie z, z tą prowadnicą dorabiane, żeby nie było, że tam komuś dorabiam, a ja mam coś innego. Tak samo jest w moim kiwaku. No i tak to wygląda. Dobra, smaruję tam jeszcze smar i składam to.